Patrz, nam była po prostu dziewczyna z ładną buzią do Dawida, żeby pasowała takiego Dawida kwadratowy.
Dzień dobry Państwu! Jesteśmy na plenerze. My jesteśmy w jury. Tutaj jest uczestnik, który przedstawi nam program.
Ty mnie kurwa nie filmuj.
Witaj, Błażeju. Co nam dziś zaprezentujesz w tych pięknych okolicznościach przyrody?
Zakręć kołem fortuny.
Wiśniówkę do Okocima, orzechówkę do Karmi, także ten kubek będzie magiczny.
Mmm. Ależ to musi być wyjątkowe.
Południowy zbok.
Sytuacja się polepsza, stół się poszerza, coraz więcej gości. Wita Bogusław. <laughs> Oficjalnie, proszę Państwa, plener został rozpoczęty. Klaudia już chodzi po stole. Co tu się dzieje? Kamila, Kamila.
O, będzie mi łatwiej.
Marcin przywiózł niesamowity trunek. Oto Marcin, a oto jego trunek. Bardzo dobra rzecz, polecamy wszystkim. Marcinku, dziękuję. Genialna sprawa.
Jest tak blisko tej butelki, że no niestety, ale...
No nie! Ty nie umiesz ciągnąć.
Skosztuj z... Flashbacki z Wietnamu. Tu przedstawiam Kamilę, jedną z moich najwspanialszych modelek, z którymi mogłem zrealizować naprawdę głębokie kadry. No, Kamila! Ty jesteś przy tej ścianie. Nie wiesz przy jakiej?
No wiem, tam w rogu.
Nie, jeszcze, jeszcze lepsze. Jak ty jesteś taka dociśnięta do tej ściany.
Które?
Proszę Państwa, krew na głowie!
Pomój.
Co ci się, kobieto, stało? Powiedz wszystkim telewidzom. <laughs> Grażyna! Dzień dobry!
Bym ja się znowu zachłysnęła piwem.
Słuchajcie, póki nie miałem kotów, byłem przekonany, że takie delikatne. Moje koty chodzą na stół. Jeb, tak, skurwysyny, no.
Specjalnie to robią, no. Ogonem
No.
Grażyna! To nie są w ogóle jakieś może mięśnie! Grażyna jest naprawdę... O, cieszę się, Grażynka, że jesteś.
Cicho, ja dopiero wypiłam pół warki.
No to nie, to musisz nadrobić. Czy to są twoje okulary? No. Proszę Państwa, znajdujemy się z Grażyną na wspaniałym, malowniczym plenerze.
Ja ci dam Grażynę, kurwa.
Aaaa! Graszka! Graszka! Weź przestań, bo do nieba nie pójdziesz!
No, Grażka.
Z Graszką wspólnie postanowiliśmy
Masz gdzieś tą bluzę jeszcze, bo ja mam tą...
noskami się, noskami się dotknąć.
Masz jeszcze coś? Masz.
Jak eskimoski. <laughs> Kamila, chcesz poznać kapitana Polska? To ja, cześć. Znajdujemy się w malowniczo położonym Żywcu.
To my się nie znamy.
Oczywiście!
Jest z nami jezioro, jest z nami milion wspaniałych imprezowiczów. I do, do zobaczenia na obiedzie. To będzie wspaniałe przeżycie. Zupa jest tak dobra, tak niesamowita. Mm.
Przepyszna zupa. Proszę Państwa, zupa jest niesamowita. Jadła Pani zupę?
Przepyszna.
No, rozkosz.
Ta, ta ogórkowa z ryżem rozgotowaną.
Cudownie. A drugiego jeszcze nie macie? My już mamy.
No co?
Nie, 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 nie. To chodzi o coś zupełnie innego.
Lubię pełny skład, bo potem nie wiem, gdzie mam iść.
Marta sporządziła wyjątkowy skład bakteriologiczny. Wąglika przesłała. <laughs> Wszyscy spróbowaliście. Marta, jak komponowałaś tego wąglika, co myślałaś?
O tobie.
Magda, przecież to jest na bardzo drogą kliszę. O, Jezus, zużyłaś mi klatkę.
Nadal nie.
Teraz się dopiero nagrywa. Proszę Państwa, jest z nami Kamila, dzień dobry.
Ojej, od nowa. Cześć.
Jest z nami Buzia uj, dla, i dla telewidzów. Jakie to było cudowne. Jesteśmy wszyscy piękne kobiety wśród nas są. Dzień dobry, jest Michał i Aga. Jakże Sławomir?
Ja was, ja was yy, liczę poza
Sławomir. I Justyna, która ma psy. Zobaczcie na te psy, proszę państwa.
Ja też mam.
Cóż za... I te Magda też ma psa.
Pokaż się.
Boże.
Ja też, ja
Prawdziwy,
Dzień dobry.
też. Ale mam układ celowniczy z dalmierzem.
prawdziwy aparat analo, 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 analny.
No ale ona, ona właśnie nie ma. Ona ustawia tylko na tym odległości
Analny.
Czy to jest,
tak jak
Skale.
to jest T V P jeden?
skalę na tym.
To jest T V P Podróże.
Iwona mi pokazywała zdjęcia z tego.
Jest Bogusław. <laughs> Ty zboczuchu.
Hello.
Bogusław ze mną będzie, proszę Państwa, tworzył dzisiaj sztukę i plastykę. Orgazmizator. Dario. Jaka piękna pogoda nam dopisała w dniu dzisiejszym. Szybki, przepuść mnie Boguś, szybki film dla ludzi, którzy nie mogli do nas przyjechać. Otóż jesteśmy w Żywcu, we wspaniałym, malowniczym krajobrazie.
Gorzko, gorzko.
Wszyscy się doskonale bawimy. Pozdrawiamy tych, co nie mogli do nas dotrzeć.
I podążamy śladami Latverii.
I do zobaczenia, kochani, dziś w nocy stworzy się niesamowita sztuka i plastyka. To, co dzisiaj zobaczą nasze oczy, tego nie zobaczą wasze oczy. <laughs> Do zobaczenia. Dziękuję. Proszę Państwa, kto by w to uwierzył, że tu dzieją się takie fantastyczne rzeczy.
Za każdym razem palę na twoich filmach.
Za każdym razem witamy nowych plenerowiczów, którzy dojeżdżają do nas. I, i, <laughs> proszę Państwa.
What a wonder!
To jest niesamowita sprawa. Cóż za szczęście niepojęte. Co coś, jak ja jestem główną rolą? Ty jesteś pobocznym epizodem. Ty pocałunek. O, proszę państwa. Już nic nam więcej nie potrzeba. Kapitan Polska.
Tylko takie.
Dzień dobry, Krzysztof, witaj serdecznie. Proszę państwa, Krzysztof, znana i lubiana postać.
W tym momencie mam trzy strony.
Proszę państwa, odkryliśmy najnowszą, najnowszy diament.
Diament.
Gdzie wy?
Tak, no fajnie, fajnie, że na wsi.
A cóż tu się... Nietypowa sytuacja. Jesteśmy na bilardzie, będą panie wyjątkowo tańczyły. Proszę państwa, sytu- sytuacja wymsknęła się spod kontroli. Dostaliśmy się do nietypowego pleneru.
Pokażę, pokażę.
Psy i Justyna.
Ej, kurwa, dzięki.
Dzień dobry państwu, czuję się fatalnie. To nie jest dobry poranek. Jest bardzo źle. Teraz dopiero zaczynamy żyć. W łóżeczku Klaudia i śniadanie u Tiffany'ego. <laughs> Dzień dobry Państwu, Rafał Błoch, Polska. Proszę Państwa, myślę, że powinny powstać warsztaty, w których rzetelnie ludzie oceniają obraz z oferowanego obiektywu. I to będzie pierwszy odcinek pilotażowy. Właśnie wymyśliłem, że pierwszą modelką w teście y, dwóch szkieł, królewskiego Rafał Błoch Polska lub też Chińczyka od Krzysztof P.
Gdzie Chińczyka?
Trzecie Oko. Modelką w tym teście będzie Klaudia. Zapraszam. Przed Państwem wschodząca gwiazda polskiej kinematografii. Czy idzie Krzysiu? On chce nas przekonać, że plastyka jego szkła jest lepsza niż plastyka królewskiej fotografii Rafała Błoch Polska. Nie ma takiej możliwości. Testu dokonamy rzetelnie e, na tarasie naszego krajobrazu. Tu, stop! Fajnie? Tu jest fajnie? Zaczynamy. Dobra, zrobiliśmy. Teraz, proszę Państwa, sprawdzamy. Podpinamy Lens Baby. E, obiektyw ta tańszy troszkę, tak? Tańszy, Krzysiu.
Nie, nie tańszy.
Może nie tańszy, ale e, ustaw na maksymalną dziureczkę.
Tak, dwa i pół.
Raz, dwa, trzy. Dobra, proszę Państwa. Popatrzmy na ten efekt. To jest z twojego szkła. To jest z twojego szkła. A tu proszę spojrzeć. Czy widzicie Państwo różnicę? To jest Lens Baby, a to jest sztuka i plastyka Rafał Błoch Polska.
Ale musisz podejść, musisz podejść, musisz podejść, musisz podejść.
Czerwony dym na horyzoncie. A relacjonuję dla Państwa dziwną sytuację.
Jest niesamowite. Proszę popatrzeć na te cudowne chwile. Niewiasta. On chce nas rozebrać, to jest zboczeniec. Będzie rzecz, której jeszcze nie było na plenerze aktowym. Będzie sesja ubierana. Do widzenia Państwu! Na razie to tyle.